Słabo, słabo, nic nie było słychać, jak robi koziołek? No i bardzo dobrze.
Dzisiaj w Oleśnicy odbywa się finał dolnośląskiej imprezy czytelniczej z książką na walizkach. Są to spotkania młodych czytelników z pisarzami. Tegoroczny finał jest pod hasłem Następcy Makuszyńskiego. Rozpoczęliśmy naszą imprezę paradą. Parada rozpoczęła się w rynku, zakończyła na Placu Zwycięstwa, gdzie odbywa się cała impreza. W paradzie wziął udział pan burmistrz Jan Brąś, pani dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury i Sportu, pani Agata Szpiłyk, pracownicy Dolnośląskiej Biblioteki Publicznej, pracownicy Oleśnickiej Biblioteki Publicznej i wszystkie, wszyscy rodzice i dzieci. Myślę, że wielu mieszkańców miasta włączyło się dzisiaj w naszą imprezę. To jest pierwsza impreza o takim wielkim zasięgu dolnośląskim w Oleśnicy.
Herbem naszej Oleśnicy jest herb, którego naczelną częścią jest właśnie orzeł świętego Jana. Świętego Jana i Ewangelisty. Mamy okazję i możliwość świętować dzisiaj dzień nadania patronatu nad Oleśnicą właśnie świętego Jana, apostoła i ewangelisty. Mówię oficjalnego, bo ten bez buli, bez dekretu kongregacji potwierdzonego upoważnieniem papieża Franciszka funkcjonuje u nas praktycznie od zawsze. Dlatego, księże arcybiskupie, gorące słowa podziękowania.
Chcę podziękować i cieszę się z tego, że tutaj Rada Miasta jakoś uchwaliła i, i doprowadziła do, do tego, że mm, udało się właśnie mianować tym patronem miasta Jana Apostoła Ewangelistę.
Proszę bardzo i myślę, że też w jakiś sposób tutaj przewodniczącemu.
My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama wynagała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański zew. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszyć tym, co mama wynagała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. Mamy to, czego nie ma nikt inny. Cenimy ten naturalny kształt. Wódeczka.
I wanna picture tonight. Don't let me dance, please. Give me advice, just try to be a good man. It's not a game, I'm not a sin. You wanna play, so try. I show you what I got inside.
I don't know if it's real. I like the way I feel. You and I for one way, give me, give me your love. We don't need no relay. Someday, maybe April or May, Sunday, Tuesday, Monday, me do that straight away. Someday.
Dzień dobry Państwu, pozdrawiam serdecznie z przepięknego, słonecznego, pełnego zieleni Podzamcza. Za nami już koncert niedzielny Arki Noego, za chwilę zespół z muzyką cygańską, później Bayer Full, a wieczorem przed nami wystąpi zespół Golec Orchestra. Myślę, że ten koncert wszystkim Państwu przypadnie do gustu. W dzisiejszego dnia również przy Bramie Wrocławskiej mogliśmy oglądać przepiękne i zakupić dzieła sztuki oleśnickich artystów. Art Bazar. Mam nadzieję, że wszystkim to się spodobało i ta inicjatywa artystów będzie się tylko rozwijała. Skorzystając z okazji, dziękuję Państwu bardzo serdecznie, że jesteście z nami przez te wszystkie dni i ci mali, ci więksi mieszkańcy Oleśnicy. Dziękuję współpracownikom, dziękuję wszystkim firmom, dziękuję Urzędowi Miasta za współpracę przy organizacji tego święta i życzę Państwu miłych wrażeń artystycznych podczas wieczornego koncertu i szczęśliwego powrotu do domów. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie, Sławek Świerzyński, Bayer Full. Jest dziś trzydzieści stopni w cieniu, nie, trzydzieści stopni w cieniu, a z pięćdziesiąt na scenie. E, graliśmy przed chwileczką koncert w, nie wiem gdzie. Było bardzo gorąco, bardzo dużo ludzi. Paliła nas podłoga, paliło słońce, nagłośnienie rewelacyjne i cudowne. Publiczność kochana, bo stała przed sceną w tym słońcu tak samo jak i my. Wyszliśmy bez naszych żółtych strojów, bo, bo już było za gorąco. I był zupełnie inny koncert, bo się okazało, że, no, że można, że, że, że pomimo tego, że jest taki, taki koszmarny upał, fajnie, no bo ciepło, ale można śpiewać, można bawić się razem z publicznością i to jest chyba fajne, że pomimo, pomimo różnej aury, raz, jak to się mówi, raz świeci słońce, raz pada deszcz. My jesteśmy zawsze po to, żeby, żeby być dla publiczności, by dla was śpiewać.
To nieprawda, że cię nie kochałem. To nieprawda, że życie złamałem. To nieprawda, że kłamię jak cud. To nieprawda, nie czekaj na cud.
Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat. Ale za to zwiedzać cudo będzie cały świat. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank.